Nigdy nie zapomnę tego dnia. Siedzieliśmy przy jednym stole, cała rodzina. Matka, moi dwaj bracia, ich żony, dzieci, nawet wujostwo z Krakowa. Stół był pełen potraw, kieliszki pełne wina, a rozmowy pełne fałszywego śmiechu, udawanej serdeczności. Z pozoru wszystko wyglądało jak idealna, rodzinna uroczystość. Ale ja znałem prawdę. Wiedziałem, że tu nie ma miejsca dla kogoś takiego jak ja. Nazywam się Jakub Wysocki, mam czterdzieści jeden lat. Przez większość życia byłem traktowany przez własną rodzinę jak, jak ktoś drugiego sortu. Nie byłem lekarzem jak mój starszy brat Piotr, ani prawnikiem jak młodszy Marek. Nie miałem dyplomu prestiżowej uczelni, nie podróżowałem po świecie, nie nosiłem zegarka wartego miesięcznej pensji. Byłem tym, który ciągle wynajmuje mieszkanie. Tym, który nigdy nie miał prawdziwej kariery. Tym, który w ich oczach był tylko porażką. I wtedy to się stało. Jakub, ty nadal mieszkasz w wynajmowanym mieszkaniu? Zapytał Marek z uśmiechem, który bardziej przypominał szyderstwo niż ciekawość. Zanim zdążyłem odpowiedzieć, wybuchły śmiechy. Piotr niemal opluł wino ze śmiechu, a jego żona, Karolina, teatralnie zasłoniła usta dłonią, udając szok. Przecież ma już ponad czterdziestkę. Powiedziała. Ja w jego wieku miałam dwa mieszkania i działkę pod Warszawą. Wszyscy się śmiali. Nawet moja matka, która zazwyczaj trzymała się z boku, tym razem tylko wzruszyła ramionami, jakby potwierdzając ich słowa. Siedziałem tam, z kieliszkiem czerwonego wina w dłoni, czując, jak moje wnętrze pali się ze wstydu. Ale nie dałem tego po sobie poznać. Nie tym razem. Zamiast tego uśmiechnąłem się. Spokojnie. Bez emocji. Właściwie, zacząłem cicho, celowo przeciągając pauzę. Zapanowała cisza. Zaintrygowani spojrzeli na mnie. Nie byli przyzwyczajeni do tego, że cokolwiek mówię. Tym bardziej z takim spokojem. Właściwie to jestem właścicielem budynku, w którym mieszkacie. Nie było już śmiechu. Tylko zdumienie. Karolina zamarła, Piotr odłożył widelec, Marek spojrzał na mnie z niedowierzaniem. Matka nie powiedziała ani słowa, patrzyła na mnie, jakby widziała mnie pierwszy raz w życiu. Ale to jeszcze nie był czas, żeby wyjaśniać wszystko. Dokończymy kolację? Zapytałem uprzejmie, wracając do jedzenia. Oni nie mieli pojęcia, jak do tego doszło. Nie wiedzieli o latach poświęceń, o porażkach, które zamieniłem w lekcje. O tym, jak każdego dnia budowałem coś, co miało im kiedyś udowodnić, że się mylili. I właśnie w tej chwili to się zaczęło, moment, w którym ich świat miał się zachwiać. Nie zawsze byłem spokojny.
Nie zawsze potrafiłem uśmiechnąć się, kiedy czułem, że serce rozdziera mi się od środka. Dawno temu, jako chłopiec, próbowałem z całych sił zasłużyć na uwagę, miłość, choćby cień uznania. Dorastałem w cieniu dwóch braci. Piotr był złotym dzieckiem, pierwszy w klasie, laureat olimpiad, ulubieniec nauczycieli. Marek, młodszy ode mnie o dwa lata, był sprytny, przebojowy, szybko zaskarbił sobie sympatię wszystkich. A ja? Ja byłem tym cichym. Tym, który potrafił godzinami siedzieć w kącie i rysować budynki z klocków Lego, podczas gdy rodzice chwalili Marka za inicjatywę i Piotra za ambicje. Ojciec odszedł, gdy miałem dziesięć lat. Pamiętam ten dzień z przerażającą dokładnością, jego walizkę, ciszę w domu, spojrzenie matki, w którym nie było łez, tylko zawód. Od tamtej pory to ona stała się głową rodziny. I choć próbowała utrzymać wszystko w ryzach, szybko było widać, że faworyzuje tych, którzy byli bardziej widoczni. Ja znikałem w tle. Byłem zbyt spokojny, zbyt uległy, zbyt niewygodny. W wieku trzynastu lat zacząłem pracować po szkole, roznosiłem ulotki, zbierałem butelki, pomagałem sąsiadowi w ogrodzie. Nie z potrzeby pieniędzy, ale z potrzeby wartości. Chciałem czuć, że coś znaczę. Że mam wpływ na swoje życie. Z pieniędzy kupowałem książki o architekturze. Marzyłem, by zostać projektantem. Ale kiedy powiedziałem o tym matce, spojrzała na mnie chłodno i rzekła: Jakubie, ty nie masz do tego głowy. Lepiej zostań technikiem. Przynajmniej znajdziesz pracę. To był moment, w którym coś we mnie pękło. Nie dlatego, że mi nie ufała. Ale dlatego, że nawet nie próbowała. Nie zapytała, co czuję, dlaczego to dla mnie ważne. Po prostu zamknęła drzwi. Jakby moje marzenia były stratą czasu. Zacząłem więc budować w ciszy. Uczyłem się nocami, kiedy dom spał. Studiowałem plany architektoniczne, rysowałem szkice, śledziłem, jak funkcjonuje rynek nieruchomości. Gdy inni bawili się na studiach, ja pracowałem jako magazynier i wieczorami uczyłem się programów projektowych na starym laptopie, który kupiłem za oszczędności z wakacyjnych prac. Nigdy nie poprosiłem matki o pomoc. Nie dlatego, że byłem dumny. Ale dlatego, że wiedziałem, że i tak jej nie otrzymam. Gdy Piotr i Marek dostawali od rodziny pożyczki na pierwsze mieszkania, ja wciąż wynajmowałem kawalerkę z grzybem na ścianach i zimną wodą w kranie. Ale każdego miesiąca odkładałem choćby drobne sumy. Nie na konsolę. Nie na wakacje.
Na przyszłość. Ludzie pytali mnie, dlaczego nie buntuję się przeciw tej niesprawiedliwości. Odpowiedź była prosta, bo wiedziałem, że przyjdzie dzień, w którym prawda sama się ujawni. W ciszy, krok po kroku, budowałem coś więcej niż majątek, budowałem siłę. I wtedy pojawił się Jan, starszy pan z sąsiedztwa. Samotny, lecz niezwykle bystry. Gdy dowiedział się, że interesuje się architekturą, zaprosił mnie na herbatę. Tak zaczęła się znajomość, która zmieniła moje życie. Jan był byłym inżynierem budowlanym, który po przejściu na emeryturę zaczął inwestować w nieruchomości. Miał oko do wartości i serce do ludzi, którzy chcieli pracować. Zaproponował mi coś niezwykłego, wspólne zainwestowanie w małą kamienicę do remontu. On wnosił kapitał, ja czas, wiedzę, ręce do pracy. Spędzałem miesiące na placu budowy, ucząc się wszystkiego od podstaw, od układania płytek po rozmowy z urzędnikami. Nie miałem luksusu. Miałem cel. Po dwóch latach kamienica została wynajęta, a zysk podzielony. Jan, zamiast zabrać swoje, zostawił mi większość. Zrobiłeś to. Ja już miałem swoje życie. Teraz twoja kolej. Był jak ojciec, którego nigdy nie miałem. Nie przez krew, ale przez wiarę. W ciągu kolejnych lat zainwestowałem w kolejne nieruchomości. Po cichu, bez ogłaszania się. Nigdy nie mówiłem o tym rodzinie. Bo wiedziałem, że nie słuchają. Aż do tej jednej kolacji, o której już wiesz. To, co zaczęło się jako eksperyment dwóch ludzi z różnych światów, przerodziło się w coś większego niż mógłbym przewidzieć. Kamienica przy ulicy Modrzewiowej była naszą pierwszą wspólną próbą, z pozoru niewielką, ale dla mnie symboliczną. Była materialnym dowodem, że nie jestem tym, za kogo uważali mnie przez całe życie. Po zakończeniu tego projektu Jan wręczył mi kopertę. W środku znajdowały się dokumenty, notarialne potwierdzenie moich udziałów w nieruchomości. Zasłużyłeś. Nie tylko pracą, ale pokorą. To rzadkie. Powiedział, patrząc mi prosto w oczy. W tamtym momencie poczułem coś, czego nie znałem wcześniej, uznanie. Prawdziwe, czyste. Nie z obowiązku rodzinnego, nie z kurtuazji, ale wypływające z podziwu i szacunku. Z czasem nasze relacje z Janem zaczęły przypominać coś więcej niż współpracę. Rozmawialiśmy o książkach, o historii architektury, o życiu. Miałem wtedy trzydzieści cztery lata, a czułem się, jakbym dopiero teraz zaczynał żyć. Zyski z wynajmu pozwoliły mi zainwestować w kolejną nieruchomość, małe mieszkanie w starej kamienicy, wymagające gruntownego remontu. Sam nadzorowałem pracę, uczyłem się wszystkiego od zera, jak rozmawiać z fachowcami, jak wypełniać dokumenty w urzędach, jak negocjować ceny. Nie miałem wsparcia. Ale miałem determinację.
Kiedy po raz pierwszy wszedłem do wyremontowanego mieszkania i zobaczyłem światło słoneczne odbijające się od białych ścian i błyszczącej podłogi, poczułem, że to moje. Że nikt już nie może mi tego odebrać. Ale los nie był do końca łaskawy. W tym samym czasie, kiedy moje życie zaczęło się prostować, zaczęły też pojawiać się pytania. Najpierw niewinne, podczas rozmów przy świątecznym stole, z ust Marka. Słyszałem, że coś tam kupiłeś? Mieszkanie? Pytanie było z pozoru neutralne, ale jego ton był podszyty niedowierzaniem. Odpowiedziałem zgodnie z prawdą, że inwestuję w nieruchomości, że sam remontuję. On tylko skinął głową, ale zauważyłem, jak jego wzrok zmienia się, jakby coś kalkulował. Piotr nie powiedział nic. Jak zwykle. Ale jego żona, Karolina, kilka dni później napisała do mnie wiadomość z pytaniem, czy nie potrzebuje może wsparcia księgowego, bo przecież samemu to trudno. Uśmiechnąłem się. Nie dlatego, że chciała pomóc, ale dlatego, że poczuła zapach pieniędzy. Wiedziałem, że teraz muszę działać w ciszy. Zacząłem planować bardziej strategicznie. Uczestniczyłem w szkoleniach, zapisałem się na wieczorowe studia podyplomowe z zarządzania nieruchomościami. Pracowałem dniami, uczyłem się nocami. Jan, mimo pogarszającego się zdrowia, wciąż mnie wspierał radą, czasem nawet finansowo. Ale nigdy nie narzucał się. Był obecny tak, jak ojciec powinien być obecny, z szacunkiem i wiarą w mój potencjał. Zainwestowałem w kolejny budynek, tym razem większy, z sześcioma lokalami. Udało mi się go kupić po okazyjnej cenie, bo właściciel zbankrutował. Zatrudniłem ekipę, nadzorowałem pracę, dbałem o detale. Wiedziałem, że to nie tylko inwestycja finansowa, ale także dowód na to, że potrafię coś stworzyć własnymi rękami. Wszystko zaczęło się układać. I wtedy wydarzyło się coś, co wstrząsnęło moim światem. Jan zachorował. Diagnoza była brutalna, rak trzustki, stadium zaawansowane. Pamiętam, jak siedzieliśmy w jego ogrodzie, wśród starych jabłoni. Miał już słaby głos, ale wciąż ten sam błysk w oczach. Nie mogę ci zostawić wszystkiego, Jakubie. Ale mogę ci zostawić jedną rzecz, zaufanie. W testamencie Jan przepisał mi swój ostatni udział w nieruchomości, a także list osobisty, odręcznie napisany, w którym wyznał, że widzi we mnie człowieka, którego sam chciałby wychować. Po jego śmierci przez wiele dni nie byłem w stanie mówić. Ale wiedziałem, że teraz moja odpowiedzialność jest większa niż kiedykolwiek. Nie mogłem się cofnąć. Kilka miesięcy później kupiłem kamienicę, w której mieszkali moi bracia. Zrobiłem to przez pośrednika, aby nie wzbudzić podejrzeń. Wtedy jeszcze nie wiedzieli. Ale ja wiedziałem.
Wiedziałem, że nadchodzi dzień, kiedy prawda wyjdzie na jaw. Urodziny matki przypadały na koniec września. Zawsze obchodziliśmy je u Piotra, w jego nowoczesnym mieszkaniu na przedmieściach, w jednym z tych budynków z jasną elewacją i nowoczesnymi balkonami. Ironia losu polegała na tym, że to był jeden z moich budynków. Nie znali tego faktu. Jeszcze nie. Zaproszenie przyszło tradycyjnie, przez wiadomość grupową. Ton był jak zwykle formalny, niemal chłodny. Marek dodał komentarz, niby żartobliwy. Jakub, nie zapomnij, że u nas nie przychodzi się w roboczym ubraniu. Uśmiechnąłem się do ekranu. Od dawna nie nosiłem roboczych ubrań. Miałem własne biuro, asystenta, umowy najmu w pięciu budynkach. Ale nie zamierzałem się popisywać. Wciąż byłem tym samym Jakubem, tylko teraz pewniejszym. W dzień urodzin pogoda była wyjątkowo piękna. Ciepłe promienie jesiennego słońca wpadały przez panoramiczne okna salonu Piotra. Goście powoli zbierali się, niosąc prezenty, kwiaty i domowe wypieki. Wśród śmiechów i rozmów przewijało się dobrze znane napięcie, to nie była rodzina, która spotykała się z miłości. To była rodzina, która spotykała się z obowiązku. Wszedłem spokojnie, z bukietem róż herbacianych w dłoni. Matka uśmiechnęła się, ale jej spojrzenie było krótkie, szybkie, niemal nieobecne. Jakubie, dobrze, że jesteś. Usiadłem w rogu pokoju, nie przeszkadzając nikomu. Obserwowałem. Piotr, jak zawsze, głośno opowiadał o swojej ostatniej konferencji w Monachium. Marek przechwalał się nowym leasingiem na samochód, a Karolina narzekała, że ceny usług sprzątających są kosmiczne. Nie przerywałem. Słuchałem. I czekałem. W końcu nadszedł moment, tort. Matka usiadła na honorowym miejscu. Marek wyjął telefon, by nagrać całą ceremonię. Piotr przyniósł butelkę szampana. I wtedy padło pytanie. Z pozoru niewinne. Z ust Karoliny, z uśmiechem podszytym jadem. Jakubie, ty nadal mieszkasz w tej swojej kawalerce? Kilka głów się odwróciło. Ktoś zachichotał. To było déjà vu. Ale tym razem nie było we mnie wstydu. Nie było palącej złości ani upokorzenia. Tylko spokój. Nie, Karolino. Już nie mieszkam tam. O, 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 to jednak coś się ruszyło. Wtrącił Marek z udawanym entuzjazmem. W końcu może znalazłeś coś na kredyt? Odłożyłem widelec. Spojrzałem na matkę.
W jej oczach był cień niepokoju. Intuicja? Nie kupiłem mieszkania na kredyt. Kupiłem budynek. Cisza. Nie dramatyczna. Prawdziwa. Jakby powietrze zniknęło z pomieszczenia. Budynek? Powtórzył Piotr, marszcząc czoło. Tak. Ten, w którym mieszkacie. Zapanowała konsternacja. Karolina otworzyła usta, ale nie powiedziała ani słowa. Marek spojrzał na mnie, jakby nie rozumiał. Piotr zbladł. To jakiś żart? Rzucił w końcu. Nie. To fakt. Wyciągnąłem z torby teczkę z dokumentami, które przygotowałem z wyprzedzeniem. Położyłem je na stole, obok tortu. Tutaj macie akt własności, umowy, odpis z księgi wieczystej. Matka milczała. Nie sięgała po dokumenty. Ale jej dłonie lekko zadrżały. Nie przyszedłem się chwalić. Przyszedłem powiedzieć prawdę. I zostałem wysłuchany. Nie chciałem, żebyście się dowiedzieli w ten sposób. Ale skoro przez tyle lat słyszałem, że jestem nieudacznikiem, leniem, kimś, kto nie radzi sobie z życiem, uznałem, że czas postawić kropkę nad i. Nie mówiłem głośno. Nie musiałem. Każde słowo docierało wyraźnie. Nie potrzebuję uznania. Ale chcę, żebyście wiedzieli, można dojść do wszystkiego bez waszych pochwał, bez waszego wsparcia, bez waszych rad. I bez pogardy. Wstałem. Chciałem odejść. Ale zanim wyszedłem, spojrzałem jeszcze raz na matkę. Jej wzrok nie był już pusty. Był pełen czegoś, czego nie znałem, może żalu? Zostawię te dokumenty. Żebyście wiedzieli, że to nie był sen. I wyszedłem, zostawiając za sobą pokój pełen ciszy, spojrzeń i niedopowiedzianych pytań. W drodze powrotnej nie czułem triumfu. Czułem ulgę. To nie był dzień, w którym odegrałem się na rodzinie. To był dzień, w którym przestałem czekać na ich akceptację. To był mój dzień prawdy. Następnego dnia nie odebrałem ani jednego telefonu. Ani od matki. Ani od Piotra. Ani od Marka. Było cicho. Nie było mi z tym źle. Po raz pierwszy od lat ta cisza nie była bolesna. Była zasłużona. Spokojna. W moim mieszkaniu już nie wynajmowanym, ale urządzonym według własnego gustu, z drewnianą podłogą, obrazami architektonicznymi na ścianach i zapachem świeżo zaparzonej kawy, poczułem się wolny. Nie zrezygnowany. Wolny. Oni wiedzieli już wszystko. Ja nie musiałem niczego udowadniać. Przez następne tygodnie zajmowałem się pracą.
Inwestycje szły dobrze, planowałem zakup kolejnego budynku. Miałem zespół, miałem zaufanych współpracowników, ale przede wszystkim miałem świadomość, że każdy krok zawdzięczam sobie. Każdej decyzji towarzyszyła myśl, to ja ją podjąłem. I nie muszę nikomu się z niej tłumaczyć. Telefon zadzwonił dopiero po dwóch tygodniach. Jakubie? Głos matki był słabszy niż zapamiętałem. Czy mógłbyś przyjść, porozmawiać? Zgodziłem się bez wahania. Nie dlatego, że liczyłem na przeprosiny. Ale dlatego, że ja już nie czekałem. Nie byłem tym chłopcem, który błagał spojrzeniem o aprobatę. Teraz to oni musieli spojrzeć na mnie inaczej. Albo wcale. Spotkaliśmy się w jej mieszkaniu. Siedziała przy oknie, owinięta swetrem, z filiżanką herbaty w dłoni. Na stole ciasto drożdżowe. Jej sposób na przełamywanie ciszy. Nie wiedziałam, zaczęła, a potem zamilkła. Patrzyła na mnie długo. W jej oczach był smutek, ale też coś więcej, może wstyd. A może uznanie? Nie wiedziałam, że jesteś aż tak wytrwały. I że sam sobie poradzisz. Myślałam, że, że potrzebujesz, żeby ktoś ci mówił, co robić. Potrzebowałem matki, nie doradcy. Odpowiedziałem spokojnie. Ale zrozumiałem, że nie mogę już wracać do tamtych oczekiwań. I nie chcę. Zamilkła, a potem powiedziała słowa, które nigdy wcześniej nie padły z jej ust. Przepraszam. Nie płakałem. Ale coś we mnie się rozluźniło. Jakby napięcie sprzed lat w końcu miało prawo zniknąć. Nie rozmawialiśmy o wszystkim. Nie było potrzeby. Pewne rzeczy zrozumieliśmy w milczeniu. Kilka dni później odezwał się Piotr. Zaprosił mnie na kawę. Spotkaliśmy się w kawiarni, do której kiedyś nie śmiałbym wejść, czując się gorszy. Teraz siedziałem naprzeciwko niego, słuchając, jak opowiada o kłopotach z hipoteką, o braku płynności w kancelarii, o tym, jak świat nie jest już taki prosty, jak był kiedyś. Nie czułem satysfakcji. Czułem współczucie. I pewną dumę nie z jego problemów, ale z tego, że przyszedł do mnie. Że spojrzał inaczej. Pod koniec spotkania zapytał, czy nie miałbym nic przeciwko, żeby przedłużyć jego umowę najmu o kolejny rok. Odpowiedziałem, że oczywiście nie mam nic przeciwko. Ale z delikatnym uśmiechem dodałem. Pod jednym warunkiem, zapłacisz w terminie. Uśmiechnął się pierwszy raz od lat. Tym razem szczerze. Rodzina nie zmieniła się z dnia na dzień. Marek wciąż miał swoją arogancję, Karolina wciąż komentowała rzeczy, których nie rozumiała. Ale coś w ich zachowaniu złagodniało. Już nie drwili. Już nie wyśmiewali. Uczyli się nowego układu. Takiego, w którym ja nie byłem już tym gorszym.
Nie szukałem zemsty. Szukałem równowagi. I ją znalazłem. W grudniu, na Wigilię, to ja zaprosiłem całą rodzinę do jednego z moich mieszkań pokazowych. Urządzonego z klasą, ale skromnie. Nie po to, żeby się chwalić, ale żeby zaprosić ich do świata, który zbudowałem. Na moich zasadach. Matka przyniosła pierogi. Piotr ciasto. Marek nawet zaproponował, że posprząta po kolacji. Śmiałem się w duchu, widząc, jak życie potrafi zmienić ludzi, kiedy znikają hierarchie oparte na złudzeniach. Tego wieczoru, patrząc na nich przy stole, zrozumiałem coś ważnego. Nie musiałem już niczego udowadniać. Nie potrzebowałem ich uznania. Ale potrafiłem je przyjąć, bo znałem już swoją wartość. Ta historia nie kończy się zemstą. Kończy się równowagą. Jakub nie odszedł od rodziny. Ale też nie pozwolił już, by go zdeptano. Zbudował swoje życie z ciszy, z odrzucenia, z ciężkiej pracy. I gdy w końcu stanął pewnie na nogach, zamiast uderzyć, wyciągnął rękę. Bo prawdziwa siła nie polega na tym, by kogoś pokonać. Prawdziwa siła polega na tym, by móc wybaczyć, ale nigdy więcej się nie poświęcać.